Słuchaj, najważniejsze, nie zabij nikogo, jak coś leć w krzaki. O. <laughs> Ja pierdolę.
Musiałem.
Oj, przycisło go.
Ma widać? Jest ze mną Maciej. Sprzęcik jest. Zaraz będą pozostali uczestnicy tego wszystkiego. Przecież pod grubym się ugną te kółka, ale bandura nie jeździ, bo ma chore kolano. Słyszałeś, co zrobił Wronek?
Dziwicie tego nie
No, jest upośledzony.
No.
jest upośledzony i z kazirodczego.
Witam. Dziękuję. Witam, witam serdecznie panowie. Ale jak gadałem z Wronkiem dzisiaj rano, to był energiczny, gotowy na wszystko, kurwa.
No nie, on jedzie, jedzie. Mówi, jadę 40 minut, jechałem nie w tą stronę.
Kurwa, jebana, jedzie tu kurwa
Mówi. No ale to upośledzone to jest.
Ale i... To ty masz za spodnie? Ładne ma spodnie.
Hejka.
Oj, to są najtańsze rolki z Decathlonu, nie? A to jak bardzo zbliżone jest to do łyżew? Bardzo?
1 do 1.
Łyżew? W ogóle.
No.
Przecież ty jesteś asportowy pod tym względem.
No ja tak, ja jestem...
A masz ochraniacza?
Nie mam nic. Pana tego, co robi, pa!
No ale on jest k***a czarny.
Rozumiem, że on wczoraj nie miał jeździć do tyłu, a on powiedziałem, kurwa, chłopy, musi się...
Ale jak do tyłu, kurwa?
Normalnie.
Jak ty robisz taki skręt, że ty...
Że co, że przeskakuje?
No?
Tak o. Chłopie.
Pa, jedzie, jedzie. Kurwa. <laughs>
Widzowie, Maciej już odkręcił hamulec, zaraz Mork, myślę, że tak 15 minut też będzie odkręcał hamulec.
Każdy zna ciebie k***a z odcinków. A łyżwy, łyżwy.
Pamiętasz intro? Jest z nami Mork. Jeb, chleba, kurwa.
Uwaga. No idzie.
Idzie to, idzie to!
Kurwa, tak hamuje. Noga mi spadała druga.
Może się może obrócić, że się zajebał.
Teraz hamuj. I hamuj.
Do prawej, bo jest dobry asfalt. Ty, jak on zakurwia, trzeba będzie go gonić. O, TikTok, zaraz będzie. Pojedziemy tu na spokojnie, bo tu nie ma górek, ale jest jedno miejsce. O. <laughs> Kampel. <laughs>
Ale ja bym od razu się wyp***ć pod krzaki, nie?
Ogólnie. Jedziemy dalej, on się nie poddaje, co za zawodnik.
Hamuj!
Nie hamuj nigdy trawą, bo się wybiesz.
Hamuj, hamuj teraz! Hamuj!
Patrz, na razie sobie pojedź Mork powoli, po prostu zahamuj bez tego hamulca, jak postaw nogę, tak jakbyś hamował, o. Tylko właśnie, jakby patrz, ciężar masz na prawej nodze, a tą lewą ciągniesz, ona tylko dohamowuje. Ty asfalt rysujesz, jak on to robi? Jak wjedziemy tam pod górkę, jak on się rozpędzi. <laughs> To jest kaplica. Tu jest wysiłek, widzowie.
To wyobraź sobie, w jakim ja jestem stanie, że mnie nogi bolą, odstaję na hulajnodze.
I do prawej skręcamy. Przeplatanką, noga z lewej, tak, pach! Teraz przeplatanka, przeplatanka! Dobrze, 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 idziesz tutaj. Ty przecinasz, przecinasz, tak o, pach! Lewa do prawej, przeplatanka jest na zakrętach. Słuchajcie, bo Mork się... Oj, nie nagrałem, <laughs> ale zajebał. Kurwa. Żyjesz?
Żyje, jest git.
Jedziemy, jedziemy. Ty, ale dobrze to idzie. Rondo da sosa, moi mili państwo. Dobrze, dobrze. Oj! <laughs>
Prawie na rondzie.
Jak instruktor nic nie mówi, to gdzie się jedzie na rondzie? Prosto, dobrze, jedziemy. Uważaj, uważaj, bo to jest zdradliwa droga przed nami. Potem będzie z górki, o! Ujęcie troszeczkę z dołu i prezentacja zawodnika. Tokio, Japan, rusza. Niestety, niestety jest. Zaliczył tarka, poświęcił zakręt, jedzie dalej!
Ogień teraz!
Teraz! Prosta, prosta!
Jedzie! Kurwa!
Wszystkim pozycja, ty masz być cały czas do przodu nachylony.
Weź no się rozpędź tym.
No to teraz będzie taka gleba, od razu ci mówię. <laughs> Czekajcie. Weź Maciej dystans, bo jak on... Ja pierdolę.
Musiałem.
Ja pierdolę, uwaga. Słuchaj, ogólnie wiesz, na czym to polega, że właśnie musisz tak w***alać. Bo ty potem zakumasz, jak masz stawiać nogę, żeby się tak nie działo. Ty ogólnie wkurasz.
No wiem.
Co ty robisz? Podnoś te giry, zobacz. Ma być do góry podniesiona, ty tylko stawiasz nogi, na razie tak.
Ja nie umiem tak.
Ty ciągniesz te giry, o. Tak, ty tak jedziesz. O, fajny ten łok, to mi się podoba. Na pewno będzie pod górkę, potem jest z górki i zakręt.
Ja nie zjeżdżam.
To jest bardzo lekka górka. Taka przyjemna, właśnie człowiek odpoczywa. Nie no, z 10 kółek robimy, no zaraz się rozjeździsz.
Nie dam rady 10 kółek zrobić. Ja w połowie nie jestem, mam już dość.
Człowieku. Dobra, jedziemy dalej.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Dalej, dalej, bo w noga stygnie.
Połowa okrążenia za nami w tym momencie. No, ty masz nie szurać. Ty masz się nauczyć ogólnie tego, żeby być na jednej nodze. O, uważaj, mur. Zaraz będzie najważniejszy sprawdzian.
Jedziesz, Mok, jedziesz, jedna, nie szuraj, bo zwalniasz, podnoś nogi, podnoś nogi, o właśnie, żeby całą stabilizacja działała.
Tak, pośladki spięte, brzuch, tak. Brzuch ma być zawsze spięty, pośladki tak samo.
Kurwa, nie Dobrze, Mork, tak. Oddychaj, ten jest najważniejszy.
Trener. Trener. Jedna, druga, na spokojnie. Żadnych rad tu więcej nie ma. Teraz się przygotuj, bo jest z górki. Słuchaj, najważniejsze, nie zabij nikogo. Jak coś leć w krzaki. Dzieci idą.
Dawaj tego małego.
Dzieci idą, będzie afera.
Dawaj, pełna wikta teraz i krzycz w razie czego.
Tak, uwaga, uwaga z drogi.
Za Maćkiem, Maciek, prowadzi. Ogień, tylko żeby się
To jest lekka górka, widzowie, ale...
Teraz przyjdzie strach.
Tak, gira zacznie lecieć, lewa, prawa zacznie ten. Ty, ale dobrze to znosi. Lewa, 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 skręcasz, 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 skręcasz.
Przeplatanka.
Przeplatanka, gira przez girę, pyk. Ty, no ale dobrze idzie. Jak?
Jest dobrze.
No to teraz pierwsze kółko.
Nawet, czekaj, robimy tego, jak on ten, co farmę robi, aura farmer.
To ja pojadę tyłem zrobić, tylko na razie pierwsze kółko i teraz musimy na tym.
Kółek nie zrobił na hulajnodze.
Prędkość, prędkość.
Oj, dzieci chyba.
Poczuł trasę. Coś go rozproszyło, moi drodzy. I teraz prędkość, prędkość, prędkość. Jeszcze Ej, ty normalnie rysujesz asfalt, człowieku.
To jasno jakiś.
Wiem, co robię i nie mogę tego
<laughs> Kurwa mać. Oszaleję. Zdjęcie pani.
Samobójca. Tylko brzuszki robię, spokojnie.
<laughs> Po głowie ci przejdzie, damką będziesz miał.
Tak gadają, no robimy po 20 km na rolkach, mówię, tak źle, nie?
Musisz też, wiesz, stawiać czasami jakoś nogę, bo najwyżej się wypisz, ale przynajmniej ogarniesz, jak masz nie stawiać. I odpych, odpych, odpych. Proszę, proszę, bo my tutaj się uczymy. Jedziesz, Mork, teraz. Tu ostatnio była gleba, ale teraz jej nie będzie. Prędkość, prędkość, prędkość. Dawaj, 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 gonią, gonią. Ale za zaraz.
Ała!
Ale tak się uczy jeździć na rolkach jak coś. Trupy na całe kolano, potem zrywane i się mogę sobie ogólnie wziąć, jak nie umiesz jeździć te kolenniki i tak dalej.
Nie pomyślałem o tym, myślałem, że będzie lepiej, nie? A tu...
Dawaj na ten mem z TikToka teraz. O. <laughs> Oj, przycisło go. <laughs> Żyga? Czemu nagle tak?
Ze zmęczenia.
No faktycznie, wysiłek. <laughs> Ciężki wysiłek.
To jest przejazd.
Jak się powiem ci szura przy każdym odpychaniu, to może być wysiłek, no. Musisz girę podnieść wyżej. Patryk też już przerwa na aweczce, za długo. Na hulajnodze elektrycznej bolą plecki, albo stopa, albo kolano, albo torbiel. Jasper trup, in domine sant, rest in peace.
Ale sług jak się ściągnie, kurwa.
Jak to wygląda, ludzie złoci. Rapuj, rapuj.
We go back for back. Nie mogę.
Fuck it, wicked ample M.
Sobie to wszystko jest charakteryzacja na rzecz. Były chwile grozy, co nie? Trochę się wystraszyłem, jak jebałem tym kolanem, nie? Przez
No co ty?
chwilę nie czułem nic.
Bo to tak noga do środka uciekła.
Bo słuchaj, takie chrupnięcie, kurwa, nawet. I to nie były rolki. Ale co, my jeszcze idziemy na Maltę jeździć?
No, na rolkach szybciej, 20 minut, 20 minut.
Na rolkach szybciej. Z 20.
Ty chcesz, że ja bym do ludzi wyjechał, kurwa, na chodniki, na to wszystko? Pierdolę, skasuję jakiegoś bachora i tyle z tego będzie.
No nie skasujesz bachora.
Pójdziesz kurwa się leżeć, człowieku, co?
Co?
To pójdziesz leżeć.
To twoja wina, że był accident?
Że ja ochraniaczy nie wziąłem, debil, nie?
Ale zasuwa. Jedzie, jedzie, no. <laughs> Na hulajnodze jedzie. Takie pytania są. <laughs> Dawaj, szuracz. I teraz prędkość na górce, rozpędzamy się.
Nie ma, nie ma, proszę.
Jak upadasz, to staraj się być w jednym miejscu, bo jak przy ciebie przelecę, to masz wiep. Prosto, prosto, na pasy i do fałki się napijesz. Siemano Ulfi. Zachlałeś wczoraj?
Nie, nie, ja nie.
Dawaj popicie, Mork.
Jak mam tak obdarte nogi, że jest koniec.
Jaką tu masz ekipę, chłopie.
Do przodu, kur...
Nie mogę.
Człowieku, ugnij kolana.
Ostatnia prosta. Widziałeś, jak wyjebałem może, czy nie?
Mork zimnej wody?
Proszę. Patrz, jakie mam powyginane, ja mam takie, nie mam prostych paluchów. Mi mama zawijała szmatami stopy, jak w Chinach co się robiło kiedyś, wiesz? U nas na wsi było świętokrzyskim uznawane za piękno kiedyś. To naprawdę mam palce. No.
Jak Lebron. Fuj.